Cześć, z tej strony Grafzero, vlog literacki. Dzisiaj jednak nie recenzja, tylko taki odcinek trochę bardziej na luzie, ale też trochę bardziej do podyskutowania. Nie wiem, czy ktoś ten format już kiedyś robił, czy ja go gdzieś kiedyś u kogoś widziałem, może nawet dyskutowałem, może coś tam wpisywałem. Szczerze mówiąc, nie pamiętam w tym momencie za specjalnie, ale wydaje mi się, że to rzeczywiście gdzieś po internecie hulało i przyszło mi teraz tak nagle do głowy, żeby może na temat właśnie takich najbardziej irytujących opinii dotyczących książek sobie podyskutować. Zrobiłem swoją własną listę i oto ona już za moment. Tylko dwie sprawy wyjaśnienia. Co, co mnie trochę zaskakuje, to jak sobie spisałem takie bardzo, bardzo drażniące mnie teksty, które gdzieś tam słyszałem, słyszę regularnie, widzę, to dochodzę do wniosku, że ja ich prawie w ogóle, prawie w ogóle, poza jakimiś bardzo drobnymi wyjątkami, nie słyszę od moich czytelników w bibliotece. To jest, to jest ciekawe, więc gdzie, gdzie ja je widzę, gdzie ja je czytam? No w internetach, w tak zwanych internetach, chociaż nie tylko, bo gdzieś tam jakby rozmawiając o książkach z jakimiś losowo spotkanymi ludźmi, to też się czasami trafia. Druga sprawa, ktoś z was może powiedzieć, ale czemu ty się czepiasz ludzi, pozwól mieć im swoje zdanie, pozwól im wyrażać swoje opinie. Problem polega na tym, że jak zobaczycie, większość tych cytatów to są takie opinie, które zawierają w sobie pewną agresję. To jest takie, takie pasy-, agresja pasywna, nie? Że ja nie mówię tego, żeby wyrazić swoją opinię, tylko żeby zaatakować na przykład to, co ty lubisz, albo ciebie bezpośrednio, żeby ci pokazać, że ty się nie znasz. Więc właśnie to jest, to jest najbardziej denerwujące. I jak zobaczycie, większość tych cytatów, większość tych tekstów jest właśnie taka. Jest właśnie taka. A więc dlatego one się tutaj znalazły. I trzecia rzecz. Jeżeli zobaczycie tutaj jakiś cytat, który sami gdzieś tam wypisujecie, to nie piszcie tam od razu z miejsca komentarza, tylko pozwólcie mi jeszcze wyjaśnić. Pozwólcie mi wyjaśnić, o co tutaj chodzi, bo te cytaty czasami są skrót, skrótami, jakimiś skrótami myślowymi i ja dopiero później będę, będę objaśniał właśnie, co tak naprawdę mnie w ich, w nich irytuje, bo być może wy na przykład tej wypowiedzi używacie w jakichś zupełnie innych kontekstach i nie ma powodów, żeby tam się specjalnie denerwować. Ale dobrze, jedziemy już w takim razie, jedziemy z tym koksem. Postarałem się uszeregować je od tych takich mniej irytujących do tych bardziej irytujących. Zaczynam od takiego cytatu, który no, już został tam przemielony przez wszystkie możliwe, na wszystkie możliwe strony, na które tam już mówiono, dlaczego to nie ma sensu i tak dalej, ale od czasu do czasu gdzieś tam to się słyszy.
I to jest cytat, że o gustach się nie dyskutuje. Problem polega na tym, że właśnie o gustach się dyskutuje. I jeżeli chodzi o literaturę, to najczęściej tego cytatu używa się wtedy, kiedy chce się zamknąć jakąś rozmowę. Jeżeli to jest taka sytuacja, że na przykład ludzie się ze sobą bardzo ostro kłócą i komuś się to nie podoba i no dobra, uspokójcie się tam, w końcu się o gustach nie dyskutuje. To jeszcze z Bogiem sprawa. Problem polega na tym, że bardzo często jest tak, że ktoś na przykład wyraźnie przegrywa dyskusję i to jest taka ucieczka, reiterajada, tak, jak to się tam ładnie mówi. Czyli nie udało mi się udowodnić swoich racji, więc ale da, dajmy już temu spokój, no to już, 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 spokojnie, o gustach się nie dyskutuje. Tyle, że właśnie nie. Jeżeli chodzi o literaturę, to może nie zawsze, ale bardzo często jednak dyskutujemy o gustach, o tym, co lubimy, a czego nie lubimy. Bo wiecie, jest ten poziom mówienia o tym, co w literaturze jest obiektywnie dobre, obiektywnie dobrze zrobione, albo obiektywnie źle zrobione, ale poza nim to jest już kwestia tego, co nam się podoba, a co nam się nie podoba. Więc wydaje mi się, że ten cytat jest po prostu zupełnie zbędny. Kryją się za nim jakieś inne rzeczy. Na miejscu dziewiątym coś, co może was trochę zaskoczy, ale książka mojego życia. Książka mojego życia. No powiecie, ale zaraz, zaraz, jak to? Co, co ty tu w ogóle wymyślasz? Przecież każdy z nas ma jakieś książki swojego życia. Tak, nie chodzi mi o samo to stwierdzenie. Chodzi mi raczej o to, że te słowa są bardzo często dzisiaj nadużywane. E, można to zaobserwować w dwóch różnych kontekstach. Po pierwsze, są tacy ludzie, którzy czytają głównie dla emocji, dla przeżywania literatury. To nie ma w tym niczego złego, literaturę się powinno przeżywać i, i to jest bardzo fajne. Ale problem polega na tym, że to często działa tak jak uzależnienie, nie? Że poprzez przeżywanie tej literatury e, znajdujemy, jak już mamy wyrobiony pewien, pewien pogląd, tak, mamy jakiś tam, jakąś tam liczbę książek i nagle się okazuje, że no, co roku to tak co miesiąc mamy książkę swojego życia. dwanaście książek życia rocznie, no i to tak po dziesięciu latach sto dwadzieścia książek życia. To wcale nie znaczy, że masz fajne życie. To może znaczyć coś zupełnie przeciwnego, że masz je bardzo nudne. E, więc ja bym tego zdecydowanie nie nadużywał. I jest jeszcze druga, druga kwestia i druga strona tego cytatu. Chyba już trochę bardziej poważna i trochę bardziej mroczna, jeżeli można użyć takiego słowa, bo niestety związana z zarabianiem. To bardzo często pojawia się przy jakichś dużych kanałach YouTube'owych, influencerskich, innych, nie? Słuchajcie, oni, e, oni na tym zarabiają. Oni zarabiają na recenzjach e, od wydawnictw, od twórców, więc oni im się muszą odwdzięczyć. Okazuje się, że każda współpraca, każda jakaś tam kampania reklamowa, no to musi się kończyć no książką mojego życia. Oni mają mnóstwo tych książek swojego życia. Problem pewnie polega na tym, że części z nich nawet nie przeczytali. No bo po co, tak? Skoro wystarczy zareklamować, przekartkować i powiedzieć, no coś niesamowitego, no odmieniła moje życie. O, to jest też kolejny cytat. Ile to książek odmienia ich życie? Jeżeli twoje życie zmienia się cały czas, to ono nie zmienia się w ogóle. To jest taka bardzo smutna prawda. Więc e, dość irytujący już cytat. Na miejscu ósmym, tutaj to nie będzie konkretna wypowiedź, ale cały szereg wypowiedzi polegających na deprecjonowaniu literatury dla dzieci i młodzieży. Dlaczego to się tutaj pojawia? Może was zaskoczy, no ale no wiecie, oj, co, oj, co takie bajki dla dzieci będziesz tam czytać. A daj, daj ty spokój, przecież ty dorosły jesteś, co ty czytasz w ogóle, nie? Słuchajcie, bardzo często słyszę to od uczniów, którzy słyszą te słowa od, od nauczycieli, nauczycielek. To do pewnego stopnia może być zrozumiałe, jeżeli na przykład uczeń chce powołać się na rozprawce maturalnej na książkę dla dzieci i nie w sensie takim, żeby pisać o literaturze dziecięcej, bo gdyby pisał na przykład o funkcji jakiejś, nie wiem, konwencji czy jakiegoś środka artystycznego w ramach literatury dziecięcej, to pewnie by to przeszło. Tylko chodzi o to, że tam prosty motyw, o znalazłem sobie motyw podróży w jakiejś książce z klas jeden trzy, nie? No to się na nią powołam. No to już e, to jest niespecjalne, tylko, tylko właśnie wystarczy powiedzieć, słuchaj, no nie, no nie, raczej tutaj do tej pracy coś poważniejszego. Ale oni, uczniowie często słyszą od nauczycieli, no przecież ty do, nie jesteś dorosły przypadkiem? No po co ty takie rzeczy czytasz w ogóle, nie? E, I co gorsza, to są teksty, które pojawiają się na przykład, nie wiem, w kontekście Hobbita, w kontekście Narnii Lewisa, nie? To już, to już jak dla mnie zaczyna pachnieć takim, no to ja wielki pan nauczyciel, ja wielka pani nauczycielka, co ty, co, co ty to będziesz taką dziecinadę czytać? Ale co więcej, to przenika już gdzieś dalej. Pamiętam, bardzo mnie zirytował, był taki artykuł Sobolewskiej, chyba w Polityce, tak mi się wydaje. To nawet nie były jej słowa, bo ona przytoczyła wypowiedź jakiejś literaturoznawczyni ze Stanów Zjednoczonych, która mówiła, że no dzisiaj za dużo się czyta literatury młodzieżowej. Dzisiaj dorośli ludzie, jak, jak dorośli ludzie sięgają po literaturę młodzieżową? No nie wolno, nie powinno się, bo, bo to spłyca spojrzenie na świat, spłyca rzeczywistość. I Sobolewska Starała się polemizować, ale to był taki artykuł w formie sami, samobiczowania się, tak, no, no ja też, no ja też, no przepraszam, ja też, bardzo bym nie chciała, ale czasami jednak, no mam córkę, ja tutaj z nią coś przeczytam, jakieś Igrzyska Śmierci, ale samobiczujmy się, tak. Słuchajcie, nie, to nie jest tak. Wiecie, problem polegał, pro, problem pojawiałby się wtedy, gdybyś czytał, czytała samą tylko literaturę młodzieżową, nie? Albo dziecięcą w wieku czterdziestu lat. No to rzeczywiście może wypadałoby przemyśleć sobie pewne sprawy. Ale jeżeli ją po prostu lubisz, sięgasz o, o, po nią od jakiegoś, co jakiś czas, tak? Co więcej, wybierasz tam też pozycje całkiem niezłe, przyzwoite, to nie ma w tym naprawdę niczego złego. Na miejscu siódmym to jest coś, co może nie tyle mnie denerwuje, tylko czego ja zupełnie nie rozumiem, ale to zupełnie nie rozumiem. Nie czytam literatury polskiej albo ewentualnie nie czytam literatury zagranicznej. Są dwa wyjątki, oczywiście od reguły, no może nawet trochę więcej wyjątków, ale po pierwsze czasami to z tym akurat mam do czynienia czasami w bibliotece, ale to jest zupełnie uzasadnione, bo dotyczy to na przykład ludzi starszych, którzy nie radzą sobie z angielskimi zagranicznymi nazwami. Im jest bardzo ciężko w głowie sobie te nazwy, imiona ułożyć. Nie mam żadnego problemu w tym. Okej, trudno, literatura zagraniczna nie jest niezbędna do dobrej starości. Czasami też bywa tak, że są jakieś takie kraje, jakieś światy, cywilizacje, kultury, które są tak obce, że nam bardzo trudno jest w nie wejść. Więc ja rozumiem doskonale, że ktoś może powiedzieć, no, no nie sięgam po literaturę Dalekiego Wschodu, bo, bo jej po prostu nie rozumiem. I okej, i wystarczy, ale zamykanie się takie... Usłyszałem kiedyś właśnie, że ja nie czytam literatury polskiej, bo, bo, te, bo te imiona i te nazwiska to w ogóle mnie śmieszą. No, sorry Angela, ale nie wiem, nie wiem, nie pamiętam jak ta osoba się <laughs> nazywała, ale to zabrzmiało bardzo źle. Zupełnie nie rozumiem takiego zamykania się. Bardziej właśnie jest to dla mnie niezrozumiałe niż w jakiś sposób by mnie irytowało. Nie wiem, może mi wyjaśnijcie w komentarzach, z czego to w ogóle może wynikać, ale uważam, że efekty e, nie będą za dobre. Cytat numer sześć. E, dobrze, tak, sześć, chyba nic nie pominąłem. E, czytanie tylko dla rozrywki jest super. E, tak, to jest cytat lansowany też przez niektórych tutaj blogerów, youtuberów, influencerów. Czy czytanie tylko dla rozrywki jest super? Czytanie tylko dla rozrywki nie jest złe. To prawda. Nie ma w tym niczego złego. Macie do tego pełne prawo. Ale nie jest super. Wiecie, super są rzeczy, które nas rozwijają.
dzięki którym pogłębiamy swoją wiedzę, swój jakiś, nie wiem, bagaż doświadczeń, swoje spojrzenie na świat. Czytanie tylko dla rozrywki e, raczej nam w tym nie pomoże. Jeżeli czytamy rzeczy rozrywkowe, ale staramy je, staramy się je analizować, układać sobie w głowie, wyciągać z nich coś, czego na przykład autor mógł, coś, co autor mógł przeoczyć, staramy się polemizować z autorem, to jest zupełnie co innego niż czytanie tylko dla rozrywki. Wiecie, z czytaniem ja to zawsze porównuję do jedzenia fast foodów. Możesz jeść tylko fast foody, ale to raczej ze szkodą dla siebie. A w przypadku literatury to zarówno ze szkodą dla siebie, jak i ze szkodą dla literatury. Eee, dobra. Na miejscu piątym to jest wyrosłem już z. I tutaj najczęściej pada fantastyka. Wyrosłem. Ja już z fantastyki wyrosłem. I e, to jest taka powtarzająca się rzecz. Wiecie, się może tak zdarzyć, że no, czytałem fantastykę dawniej, dzisiaj już po nią nie sięgam, no, na przykład nie mam na nią czasu. Nie? I to brzmi zupełnie inaczej. Zwróćcie uwagę na to, że to jest to samo, a brzmi zupełnie inaczej. Jeżeli mówisz wyrosłem z fantastyki, w rozmowie z kimś, kto tę fantastykę czyta, to ty upupiasz momentalnie drugą osobę, prawda? Ty pokazujesz, że ona jest niedojrzała. No i, i, i czyta takie niedojrzałe rzeczy, no w ogóle szkoda czasu, nie? Jeszcze se może na jagody przeczytaj Konopnickiej do tego. <laughs> Nie to, co moja poważna literatura, te gangsterskie erotyki, po które tak chętnie sięgam. Tak, dokładnie. Eee, zwłaszcza to, bo to wyrastanie z, najczęściej właśnie z fantastyką ma się do czynienia. Numer cztery, oj. Oj, jak ja to bardzo lubię. I tutaj się oburzycie w komentarzach. Literatura skończyła się w... I tutaj wpisz jakąś datę roku. Tak, nie ma dzisiaj już dobrej literatury. Słuchajcie, jest taka herezja w kościele katolickim, która się nazywa archeologizm. Nie? Ona polega na tym, że ludzie tam se stwierdzają, że tylko w czasach pierwszych chrześcijan to był prawdziwy kościół, potem, potem to już nie ma, nie? Więc to wszystko, co jest teraz, to trzeba zniszczyć, zaorać i, i tam wrócić do tego, do siedzenia w katakumbach. E, no nie, to jest, to zostało potępione i to bardzo, i to bardzo ostro. I tak samo powinno to zostać potępione z, z tego, z, z jakiegoś, z jakiejś góry literatury, no, z Olimpu literackiego. Powinno się to potępić, bo tak naprawdę tak nie jest. Po pierwsze, literatura dawna, to co my widzimy, to są te najlepsze rzeczy, które przetrwały, nie? My nie widzimy tych wszystkich odpadów, które straciliśmy gdzieś po drodze, na całe szczęście. Natomiast jeżeli chodzi o literaturę współczesną, no to rzeczywiście bardzo często być może trafiamy właśnie na te słabe rzeczy, które gdzieś tam zostaną i tak, i tak zapomniane, więc musimy o tym pamiętać. I musimy pamiętać też o jeszcze jednej rzeczy.
Uzmysłowcie sobie, ludzie, którzy tak mówią czy piszą, że za pięćdziesiąt czy sto lat przyjdą ludzie, którzy będą się fascynować naszą epoką. I tak będzie. Prawie na pewno tak będzie. Dobrze. Numer trzy. Chyba niczego nie pominąłem. Zaraz tak jeszcze popatrzę. Tak. Numer trzy. Literatura piękna jest o niczym. To mnie boli, bo ja sam kiedyś takiego argumentu potrafiłem używać, dopóki po latach odbijania się od literatury pięknej do niej nie wróciłem. Problem z tym cytatem, no czy to, że on jest deprecjonujący, agresywny, wiadomo, nie? Problem polega na tym, ja to zauważyłem, że w próbach dyskusji i polemiki z takimi ludźmi, oni są tak mocno nastawieni na nie, że nawet jeżeli podsyłasz im rzeczy, które są, spełniają wszystkie warunki, które oni stawiają, to oni powiedzą, że no ale, no ale to i tak jest o niczym. Nie? No bo to, to nie jest o, o, o tej, o jakiejś fizyce jądrowej. To, to, to jest o niczym. Albo no może jest o fizykach jądrowych, ale to jest jakimś romansie między nimi, albo to jest jakiejś psychologii ich. Nie, nie, to jest, to jest słabe, to jest o niczym, to są, to są bójdy jakieś, ech, straszne rzeczy, nie? Więc to jest taki cytat, który jest momentalnie ścianą i wydaje mi się, że chyba nie ma sensu w ogóle z, z nim polemizować. Najczęściej niestety słyszalny jest w fandomie, czyli wśród fanów fantastyki. I to trochę boli. Na miejscu drugim e, X Y Z i tutaj wstaw e, dowolną klasykę, dowolny tytuł klasyczny albo, albo taki już uznany w literaturze, to gówno. Czyli, czyli bardzo agresywne wypowiedzi wymierzone w jakieś tam utwory y, powszechnie uznane. Na zasadzie nie będzie mi jakaś tam banda starych ludzi mówić, co jest dobre, a co złe. No problem polega na tym, że niestety ci mówi i niestety nic z tym nie możesz zrobić. Um, chodzi o to, że ten cytat najczęściej wygłaszają ludzie, którzy mają bardzo niewiele wspólnego z literaturą. I najczęściej są to ludzie, którzy na czymś się całkiem dobrze znają. Jeżeli, jeżeli mówimy o tak zwanych, jak to się w internecie pisze, normikach, czyli takich zwykłych, normalnych ludziach, którzy tam mają jakieś tam swoje hobby, ale no niespecjalnie niczym się tam jakimś specjalnym nie pasjonują, to u nich też, też tego nie słychać. Też jest pewna... Oni potrafią powiedzieć, dobra, to mnie nudziło, a tam Mickiewicz tam był, no był jakiś, no tam nic z niego nie rozumiem, haha i tak dalej, ale takich bardzo, bardzo ostre, agresywne ataki na klasykę literatury najczęściej przeprowadzają ludzie, którzy, tak jak mówię, znają się na czymś, ale totalnie nie znają się na literaturze. I to mi przyszło do głowy, jak przypomniałem sobie ostatnio taką dyskusję, którą obserwowałem w internecie, bo tam próba wzięcia udziału to w ogóle nie miała sensu, gdzieś tam na Facebooku.
O twórczości Małgorzaty Musierowicz. Ludzie, którzy, nie wiem, jacyś tam, jakieś tam politechniki, jakieś od układania nut, czy jakieś tego typu rzeczy, zjeżdżali totalnie, ale to bardzo agresywnie i wręcz wulgarnie, jakieś tam, że to gówno dla starych bab i tym podobne rzeczy. Im się nie dało prze- przetłumaczyć tego, że to jest literatura młodzieżowa. Ja, jaka młodzieżowa? Przecież ja tego nie czytam, to, to nie może być młodzieżowa, nie? Ludzie nie mający pojęcia w ogóle o literaturze. I wiecie, to nie chodzi o to, tak jak słyszałem od fanów Małgorzaty Musierowicz, że te jej nowe książki są gorsze, nie? Że tam na przykład te os kilka ostatnich, no to jest rzeczywiście słabizna, nie powinno się powiedzieć. Ja, ja tego nie wiem, tak tylko słyszałem, nie? Nie, całość, całość Musierowicz to jest dno w ogóle do wyrzucenia, do zniszczenia, do spalenia. E, słuchajcie, pierwsza kwestia jest taka, że ja rozumiem, że tobie się może coś nie podobać, ale zwróćcie uwagę na to, że im bardziej się ktoś zna na literaturze, tym najczęściej uczy się tego, żeby do rzeczy uznanych powszechnie albo do klasyki odnosić się z pewnym szacunkiem. Oczywiście są niechlubne wyjątki od tej reguły, mógłbym wymienić nawet, ale nawet ci profesorowie, no, którzy pozwalają sobie na jakieś takie rzeczy, które sobie nie powinni pozwalać, jednak do pewnego poziomu w atakach na tę literaturę uznaną niezłą się nie zniżają. Tam natomiast to był po prostu festiwal, festiwal nienawiści wobec literatury Małgorzaty Musierowicz. I pamiętam, że no właśnie, naprawdę nie było tam specjalistów. Nie było tam specjalistów. I to było, i to było bardzo smutne. I ja mówię z perspektywy osoby, która, przyznaję szczerze, nie lubi twórczości Małgorzaty Musierowicz. Ale uświadomcie sobie jedno, że każdy, kto próbuje swoich sił w pisaniu, ja jestem pewien, pra- albo prawie każdy, naprawdę dałby wiele, żeby osiągnąć po pierwsze taką rozpoznawalność, jaką ma Małgorzata Musierowicz, po drugie tak charakterystyczny styl, którego ona się dorobiła. Więc yy, ona zrobiła w literaturze młodzieżowej bardzo dużo. Jeżeli tej literatury nie lubisz, oczywiście twoja sprawa, tak? Ale to nie jest żadne gówno, tylko to jest kawałek bardzo porządnej i w sumie interesującej, ale mówię to jako osoba, która jest bardzo daleko od bycia fanem Musierowicz, bardzo interesującej yy, literatury. I na miejscu pierwszym to jest po prostu yy, to jest po prostu mistrzostwo takiego passive-aggressive, nie? Agresji pasywnej. E, Czytam tylko poważne książki. Czytam tylko poważne książki. Słuchajcie, są ludzie na świecie, którzy naprawdę czytają tylko poważne książki. Wiecie, co ich charakteryzuje? Że oni wam o tym nie powiedzą.
Oni wam o tym nie powiedzą. Jeżeli ktoś wam mówi, że czyta tylko poważne książki, to najczęściej chodzi mu o to, żeby powiedzieć ci, że to, co ty czytasz, albo to, o czym rozmawiacie, to, co cię fascynuje, to nie jest poważne. On tego nie czyta, on się na tym nie zna, więc to nie może być poważne. A druga śmieszna rzecz z tym cytatem jest taka, że ludzie, którzy wygłaszają takie opinie, to są najczęściej ludzie, którzy czytają literaturę popularno-naukową, ale tę zdecydowanie bardziej popularną niż naukową. Gdybyście ich posadzili przed jakąś pozycją naukową, to wierzcie mi, że oni najczęściej nie daliby jej rady. Więc mówienie o tym, że to są poważne książki, czasami, czasami jeszcze tak się zdarza z fanami e, reportażu. O, to jest tak. Tak, to widzicie oczyma wyobraźni Warszawę, kawiarnię, wrzenie świata, nie? I, i Stasiu, który wchodzi, mówi, że reportaż to się do niczego nie nadaje. I tam zawrzało wtedy chyba, naprawdę, to jeden, jedyny raz, kiedy tam, kiedy we wrzeniu świata zawrzało chyba. E, więc to, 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 to też jest, nie, oczywiście nie wszyscy, nie? Ale to też jest ten typ, ten typ ludzi. Słuchajcie, na tym koniec. To są te moje triggery, triggery literackie, triggery, rzeczy, które mnie denerwują w, w dyskusjach o literaturze. Dajcie znać, co wy o tym myślicie i jakie, jakie teksty was denerwują najbardziej, tak? Mam nadzieję, że nikt się nie zirytował, że został tutaj wymieniony, bo ja poza, poza tymi nazwiskami albo konkretnymi dyskusjami, jakie przywoływałem, to nikogo konkretnego tu nie miałem na myśli, bo tak jak mówię, to są głównie jakieś anonimy w internetach irytujące. I co? I to by było na tyle. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze. Bez pardonu.